Cześć, z tej strony Gameplay. Chciałam Was zaprosić do kolejnego odcinka na moim kanale. Dzisiaj jest w ogóle, widzicie, Brawl Talk i jeszcze nie jest co prawda dostępny, ale już wiem. Więc Welcome to Star Park, czyli pewnie jakieś nowe środowisko. Z tyłu jest ten Park. Gift shop, collect and more. Hmm. Tak myślę, że, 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 że nic nie widzę. Ale spróbuję się przejść do sklepu Play i coś zobaczyć. Niestety tutaj na razie nie ma w update'cie, jakby w sensie, że co nowego. Ostatnio aktualizacja była siódmego lipca, yy, więc możemy się spodziewać jutro. I tak w środowisku youtuberów, yy, czyli łącznie ze mną, krążą takie jakby, no, z rąk do rąk przedstawiane wiadomości, co będzie w tym update'cie. Więc zaraz wam powiem. W tym update'cie będzie coś do Bibi, znaczy coś do Bibi. Wiadomo, że do Bibi na sto procent i będzie to jakiś skin. Yy, Na razie oczywiście jako nasze środowisko youtuberów tutaj oczywiście jeszcze tylko przypu- przypuszczają niektórzy, co to może być, ale wiadomo, że to chodzi o Bibi, coś o Bibi i mogę wam powiedzieć, że to będzie jakiś skin do Bibi. Nie wiadomo, który to będzie ze skinów, bo ostatnio wygrał skin zombie i demon Bibi. Na jakby taki konkurs był, że trzeba stworzyć skin do, skin do Bibi, więc to będzie jeden z nich. Nie wiadomo, który, może obydwa, może żaden. Znaczy żaden na pewno nie, ale jeden będzie na pewno. Więc jutro o równej dziesiątej będzie update i będzie jeszcze jedna rzecz. Będzie takie nowe środowisko, właśnie ten Star Park, czyli no Star Park mi się kojarzy tylko z Star Powerowym Parkiem, a może z środowiskiem, że coś nie wiadomo. Wiadomo tylko, że to będzie coś o nazwie Star Park i będzie jeszcze coś zmienione ze sklepem, prawdopodobnie. Na razie nie wiadomo, ale prawdopodobnie coś będzie zmienione ze sklepem, bo będzie jakiś albo sklep, coś musi być, jakaś zmiana będzie w sklepie, a jeśli nie w sklepie, to po prostu w kupnie, więc jutro się widzimy na update'cie, albo i nie, bo będę w szkole, więc ja się z wami żegnam. Do jutra, do update'u, cześć!